Jakie są szanse i zagrożenia dla miasta otoczonego lasami oraz w drugą stronę dla lasów w sąsiedztwie miasta? Na ten temat dyskutowano w środę podczas debaty studenckiej na Uniwersytecie Zielonogórskim. W spotkaniu wzięli udział jednak nie tylko studenci oraz wykładowcy naszej uczelni, ale i przedstawiciele Wydziału Leśnego i Technologii Drewna Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu oraz Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Zielonej Górze. Nasze miasto zostało wybrane na miejsce spotkania nie przez przypadek. Obecnie zalesienie terenu Zielonej Góry wynosi ponad 50%, a leśnicy już od 2008 roku zachęcali urzędników do przeprowadzenia debaty na temat kierunku rozwoju miasta.
Bardzo dla nas ważna debata, bo bardzo często lasy państwowe są postrzegane jako przeszkoda w rozwoju miasta. My natomiast uważamy, że robimy to wszystko dobrze, prowadzimy zrównoważoną gospodarkę leśną w taki sposób, żeby i miasto się mogło rozwijać, i żeby lasy mogły funkcjonować, ale ponieważ są jakieś co do tego obiekcje i przedstawiani jesteśmy jako hamulcowi rozwoju miasta, więc chcemy tej debaty, żeby młodzi ludzie na uniwersytecie mogli się wypowiedzieć, mogli powiedzieć, jak oni to widzą, jakiego miasta chcą, w jakim mieście chcą kiedyś mieszkać.
Studentów chętnych do zabrania głosu nie brakowało. Jedną z uczestniczek debaty była Zuzanna Zielonka. Studentka Wydziału Nauk Biologicznych Uniwersytetu Zielonogórskiego zwróciła uwagę na pozytywne aspekty lasów położonych w obrębie miasta.
Przede wszystkim mi się wydaje, że lasy są dla nas najważniejsze. Sam ekosystem lasu jest najcenniejszy na całym świecie, jest najcenniejszym ekosystemem i my jako biolodzy chcemy tutaj zaznaczyć, jak ważna dla nas, dla całego społeczeństwa jest bioróżnorodność, jak ona jest ważna. I dlatego chcielibyśmy pokazać, na co się ona przekłada oraz chcielibyśmy tutaj poruszyć aspekty zdrowotne, w jaki sposób lasy pomagają w życiu społeczeństwa i jak mogą, że tak powiem, poprawić nasz komfort życia i nasze zdrowie.
Warto dodać, że uczestnicy debaty apelowali też m.in. o to, by przy samorządach działały specjalne zespoły m.in. naukowców i ekologów. Ich zadaniem byłoby zadbanie o ograniczenie wycinki oraz niszczenia lasów.
Zielona Góra, nie musimy sobie tutaj tego tłumaczyć, że jest miastem.